Znaczy polskie rządowe media. Natomiast nie wiem, jestem cały dzień w pracy, nie miałem czasu nic śledzić, więc nie wiem, co się dzisiaj działo, czy znowu dostali jakąś pomoc, czy nie. Myślę, że to też jest smutne, że ci ludzie dostają pomoc ze strony białoruskiej, a nie polskiej, bez względu na to, czy to jest cyniczna gra, czy nie. Ostatecznie dostają od polskich służb pomoc, a nie od polskich, które wolałbym widzieć w tej roli.
Mam jeszcze jedno pytanie. Tak naprawdę, jeśli w poniedziałek ostatecznie zostanie przegłosowana sprawa stanu wyjątkowego, jak przypuszczasz, co stanie się z tymi ludźmi, bo mam jak najgorsze obawy.
Znaczy nie wiem, czy już się coś z nimi nie stało, tak? No bo w tym momencie nikt nie patrzy władzy na ręce i funkcjonariuszom. My tam byliśmy, bo nie mieliśmy żadnego powodu, żeby wierzyć w to, że jeżeli nas tam nie będzie, to te osoby zostaną potraktowane zgodnie z prawem, bo wszędzie wokół widzieliśmy nielegalne pushbacki, wywożenie ludzi do lasu. Więc obawiam się, że to samo może spotkać tych ludzi. Ale nie wiem, co się stanie. Może ktoś się u władzy opamięta i jednak tych ludzi dopuszczą do pomocy, do ubiegania się o ochronę. Nie wiem, co się stanie. Mam nadzieję, że to drugie, ale widząc, co się dzieje na miejscu na granicy, musieliśmy zakładać, że po prostu ich ktoś wywiezie do lasu.
I zginą.
Czy zginą, to nie wiem, ale jest tak, że pushbacki działają w ten sposób, po to je robią władze różnych krajów, że jeżeli ktoś, tak jak nam osoby opowiadały na miejscu, już 20. raz był w Polsce i 20. raz był wywożony na granicę i kazano mu, grożąc przemocą, tą granicę przekraczać, to ileś osób po prostu nie wytrzyma tego, czy to fizycznie, czy to psychicznie i zawróci. Zawrócą nawet do kraju, w którym im coś grozi, ale jeżeli na granicy ich egzystencja będzie zagrożona, to zawrócą i to mają na celu pushbacki.
Wiadomo, że wzdłuż granicy jest sporo miejscowości i mieszkają tam ludzie, mieszkają tam Polacy. Wy byliście tam dłużej, ja byłam tylko parę godzin. Jaki jest stosunek mieszkających tam ludzi na miejscu, tych miejscowych, i czy możemy liczyć, że przekażą nam informacje jakieś, że będą to obserwować, bo oni mają możliwość obserwować. Czy możemy liczyć na to, że oni nam przekażą, jakby coś złego się działo, czy oni po prostu zamkną się w swoich domach i nic ich nie będzie obchodziło? Bo tutaj ja myślę, że to jest istotna rzecz.
Jest tak, że nawet jeżeli ktoś tam mieszka, to i tak prawo do poruszania się może być ograniczane ludziom. Też jest zakaz rejestrowania czegokolwiek, więc to też utrudnia dokumentowanie czy przekazywanie jakichś informacji. To, co mogę powiedzieć, że jak tam byliśmy, to większość reakcji osób, które lokalnie mieszkały, i to nie warszawiaków, którzy się tam przeprowadzili po prostu, bo jest fajnie mieszkać gdzieś na odludziu, tylko osób, które tam się też często po prostu urodziły, mieszkały. Taka lokalna społeczność była pozytywna. Opowiadali o tym, że tutaj ich Straż Graniczna straszyła, tak, a spotkali kilku chłopaków, tak, którym dali jeść, ogrzali i tamci byli super mili, grzeczni i jeszcze chcieli zapłacić za to jedzenie, które dostali, tak, albo przychodził ojciec z dziećmi, którego dzieci namówiły, żeby przyjść i pomóc tym ludziom, bo widzieli, że im nie dają jeść, tak, w telewizji. Jeden pan, obiecałem mu, że nie będę mówił, jak się nazywa, więc nie powiem, ale jeden pan ile razy mnie widział, tyle razy się pytał właśnie, co z tymi ludźmi, bo on się bał tam podchodzić do Straży Granicznej, bo też Straż Graniczna, jak nam ludzie mówili, chodziła po domach, straszyła. Też osoby, które jakoś pomagały czy nocowały aktywistów, też miały różne nieprzyjemności, więc to też są takie szykany służb niestety. Więc on się bał tam podchodzić, nie chciał problemów, ale on się ciągle pytał, co z tymi ludźmi, tak? No i on mi mówił właśnie, że on to się nie zna na uchodźcach, ale że całe życie hodował zwierzęta i takich rzeczy się nie robi zwierzętom. Więc ja bardzo wierzę w społeczność lokalną. Natomiast oni też mają ograniczone możliwości działania. Nie będę wymieniał konkretnych grup czy miejscowości, bo nie chcę też komuś robić problemów, ale wiem o osobach, które się po prostu organizowały i to nie po to, żeby łamać prawo, tak, no bo pomaganie ludziom, dawanie im wody, jedzenia, nie wiem, wyciąganie z bagien to nie jest żadne łamanie prawa, to jest ludzki odruch. W Polsce pomaganie osobom w takiej sytuacji nie jest w żaden sposób nielegalne. Ale dużo bardzo było takich akcji. Ludzie nas poinformowali o wielu sytuacjach i dlatego my mogliśmy jechać z interwencjami, pomagać ludziom ustanawiać pełnomocnictwo prawne, tak, reprezentację, żeby później jak już ich zatrzymają, to żeby móc się o nich upominać. Więc liczę na to, że te osoby dalej będą to robić, to co mogą, no, z tym zastrzeżeniem, że nas tam nie ma, czy też innych organizacji. Ja myślę, że to jest ogromny pozytyw i to, co my obserwowaliśmy w 2015, że aktualnym władzom udało się ludziom sprzedać, znaczy wielu ludziom, którzy w to uwierzyli, taki obraz uchodźcy, który jest zagrożeniem, tam w ogóle nie zadziałało. Jak ludzie widzieli ludzi po prostu.
I myślę, że to jest duża wartość, tak? I też myślę, że dużo ludzi w Polsce zobaczyło ludzi, dzieci, których ktoś pilnuje, zmarzniętych w kocach termicznych, których pilnuje polski funkcjonariusz z długą bronią. Myślę, że ludzie to zobaczyli i już nie tak łatwo będzie całe społeczeństwo uchodźcami przestraszyć. Na to liczę.
Jakim prawem Straż Graniczna ma z pojazdów zdjęte tablice rejestracyjne, zaklejone naklejki? Czemu funkcjonariusze nie mają żadnych, nie wiem, symboli, oznak? Czemu się nie legitymują? Co można z tym zrobić? Czemu?
Trzeba by spytać ich dowódców albo samych funkcjonariuszy. To, co mogę się domyślać, to że oni wiedzą, że łamią prawo i boją się konsekwencji. Kiedy mówiliśmy im, że nie dopuszczając pomocy medycznej do ludzi łamią prawo i że podchodzi to pod kodeks karny, oni się bali. Oni się realnie bali, bo wiedzieli, że ktoś ich zmusza do wykonywania nielegalnych rozkazów. Natomiast są zdjęcia tych osób i to, że byli w jakichś maseczkach, ich nie chroni, bo ich spokojnie rozpoznamy. I więc wszelka dokumentacja łamania prawa jest, myślę, że bardzo, bardzo ważna. Jak się to widzi, to myślę, że też warto sobie notować dokładnie gdzie i kiedy coś nastąpiło. My mieliśmy szczegółowe notatki z tego wszystkiego, co obserwowaliśmy i widzieliśmy. Natomiast myślę, że to, co jest problemem, to, że po prostu nasze służby są upolitycznione. I że jeżeli kiedyś będzie jakaś władza bardziej prodemokratyczna, proobywatelska, to no świetnie byłoby sprawić, żeby służby mogły zostać służbami, a nie funkcjonariuszami politycznymi. Może jeszcze dodam, nim przyjechaliśmy do Usnarza, mieliśmy informację, że jedzenie tym osobom daje Polska Straż Graniczna, że gdzieś na własną rękę, za własne pieniądze im kupują, więc to nie jest tak, że to nie są ludzie, tylko niestety kiedy ktoś im każe przestać być ludźmi, no to niestety przestają się tak zachowywać. I to jest problem, ale to jest problem bardzo szeroki, a nie jakby problem w poszczególnych osobach.
Jestem zdania, że nie umiemy czytać liczb. Rządowa telewizja wielokrotnie powtarzała i za rządową telewizją powtarzały to również serwisy, że w sierpniu udaremniono, co oczywiście to jest złe słowo, ale zarejestrowano 3300 prób przejścia przez granicę, w związku z czym zatrzymano 800 osób, co oznacza, że te 800 osób 3000 razy w sumie próbowało przejść przez granicę. 800 osób przez cały sierpień. Te 800 osób, czyli w zasadzie mały stadionik Pokancerowało nam głowy i spowodowało to, że się strasznie przestraszyliśmy 800 osób, 30 osób w Usnarzu, 800 w całej 500, ile tam jest granicy? 540 kilometrów, prawda?
Przestraszyła się tych osób?
Nie, no w ogóle cały świat, wiesz, cała Polska się przestraszyła, że to jest absolutny najazd, nalot, fala, nie wiem, po prostu.
No ja też nie.
Więc chciałam ciebie zapytać, biorąc pod uwagę te informacje, jakie dostawaliście, jak ty oceniasz skalę tego zjawiska? Bo być może to jest tak, że my mamy do czynienia nawet nie z 800, znaczy to może nawet nie z 800 osób, to jest 250, które próbuje przekroczyć granicę. I na tej podstawie, na podstawie tych 250 czy 300, czy nawet biorąc pod uwagę 800 osób, zbudowano całą narrację o tym, że przychodzą hordy ze wschodu, które nam rozniosą kulturę. W ogóle coś strasznego.
Tak, proponuję też nie powtarzać tych kłamstw, bo one się utrwalają. O to wcześniej też Renata mnie pytała, jak oceniamy skalę. Ją bardzo trudno jest ocenić, bo Straż Graniczna dosyć szybko, jeszcze dużo wcześniej niż wprowadzono ten stan wyjątkowy, bo ponad 2 tygodnie temu przestała publikować pewne dane, ograniczyła też dostęp mediom do tych danych, co też no, moim zdaniem jest niedopuszczalne. Natomiast ja nie sądzę, że to jest 250 osób, tak? 250 osób to my spotkaliśmy, tak? Więc myślę, że to jest znacznie więcej. Natomiast te liczby jeszcze można inaczej czytać. Podali 3000 udaremnień przekroczenia granicy, 800 zatrzymanych osób. To nie znaczy, że oni zatrzymali 800 osób, które próbowały kilka razy przekroczyć granicę. To może znaczyć, że na przykład zatrzymali 800 osób, a 2200 osób odepchnęli od granicy. To tak można też czytać te dane. Natomiast szczerze mówiąc, patrząc po tym, jak bardzo te dane były zakłamane, tej komunikaty Straży Granicznej, łącznie z tym, że byliśmy tam 12 metrów od ludzi i widzieliśmy kobiety w tej grupie, a jednocześnie rzeczniczka Straży Granicznej wydawała komunikat, że tam nie ma kobiet. Rozmawialiśmy z nimi w języku Dari, języku powszechnym w Afganistanie, a rzeczniczka mówiła, że tam są Irakijczycy, no to ja nie wierzę w te liczby, tak? I to jest, myślę, że poważny problem, dlatego że ja mam oczekiwanie od państwa i od służb publicznych, że będą podawały rzetelne dane, bo inaczej oni napędzają jakieś, napędzają panikę po prostu. Tutaj, no, straszą wojną hybrydową, która nie wiadomo co znaczy i raczej to wyglądało, że Polska sama ze sobą tą wojnę prowadzi.
Na wschodzie i na zachodzie, z Unią Europejską.
W tej sytuacji, z którą mamy do czynienia, gdzie w tej chwili kilkadziesiąt osób na granicy przebywa w ekstremalnych warunkach, jest bardzo zagrożona, wydaje się, że naturalnym działaniem byłoby pojawienie się Polskiego Czerwonego Krzyża. Czy były jakiekolwiek ślady działania przedstawicieli Polskiego Czerwonego Krzyża w tym czasie, kiedy tam byliście w Usnarzu?
Nie było żadnych śladów działania Polskiego Czerwonego Krzyża w Usnarzu. Jak niedługo chyba jak wyjeżdżaliśmy, to pojawił się białoruski Czerwony Krzyż. Od strony białoruskiej.
Ja mam tylko jeszcze dwa króciutkie pytania. Czy wiecie coś, czy się dowiedzieliście jako Fundacja Ocalenie o tych osobach, które parę kilometrów na północ od Usnarza zostały zatrzymane, wywiezione w głąb kraju, gdzieś do ośrodka? A drugie pytanie takie, w jaki sposób do Was wpłynęła informacja, że akurat w Usnarzu jest ta grupa i kto Wam ją przekazał? Nie chodzi mi o to imię, nazwisko, tylko czy to była osoba prywatna, czy instytucja, czy jakieś inne medium.
Zacznę od drugiego pytania. Nie wiem, czy to był Polsat, czy TVN, czy inny Onet. W każdym razie generalnie dowiedzieliśmy się z mediów, tak? Bo też no, myślę, że przed tą sytuacją większość osób w Polsce nie wiedziało, że my istniejemy, tak? Więc też nie mieli do nas telefonu, więc po prostu my się dowiedzieliśmy z mediów i pojechaliśmy. A jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, przepraszam, czy możesz mi je przypomnieć?
Tutaj padają różne liczby, nie będę ich przytaczał. Chodzi o to, że pewna grupa osób, uchodźców właśnie też z Afganistanu została zatrzymana na granicy i wywieziona gdzieś w głąb kraju. Czy coś wiecie na ten temat? Gdzie są i jaka jest sytuacja ich?
Nie wiem o jakiejś konkretnej sytuacji, bo tych informacji o tym, że kogoś zatrzymano, wywieziono z powrotem na granicę albo wywieziono jednak w głąb kraju, to tych informacji jest bardzo dużo. My mieliśmy na północ od Usnarza mieliśmy ileś różnych sytuacji, które się w różny sposób kończyły. Natomiast no, zakładamy, że jeżeli wywożą kogoś w głąb kraju, to raczej do ośrodka strzeżonego Straży Granicznej te osoby są wywożone, chociaż mieliśmy też sytuację, gdzie już osoby były pod ośrodkiem, straż obiecywała, że normalnie przyjmie wnioski, a chwilę później zmieniała decyzję i wywozili ich z powrotem do granicy. Więc tutaj nie umiem odpowiedzieć, bo bardzo dużo było tych sytuacji i różnie się kończyły.
Prawicowa strona i prawicowy internet miał informację o tym, co się dzieje w obozie z mediów białoruskich. Przyjeżdżała tam telewizja, przyjechał tam również wysoki komisarz do spraw uchodźców ze strony ONZ-u. Czy wy monitorowaliście białoruskie media? Bo ja próbowałam to robić i zauważyłam korelację, że za każdym razem, kiedy wy mówicie, że dostali jedzenie, że od Białorusinów dostali jedzenie, to wtedy przyjeżdżały media i pokazywały faceta z puszką. Albo pokazywały, była straszliwa relacja, której nie rozpowszechnialiśmy, w której stoi ten komisarz do spraw uchodźców, czarnoskóry, obok niego jakiś białoruski generał i temu białoruskiemu generałowi rzekomo tłumacz mówi o tym, że cała ta grupa jest głęboko wdzięczna Białorusinom za okazaną pomoc, że wyprzedzają ich myśli i spełniają ich marzenia i że naprawdę nie mogliby sobie wymarzyć lepszej opieki. Te rzeczy były puszczane w białoruskiej telewizji i w ten sposób również prowadzona jest narracja na tamtym odcinku. Ale przede wszystkim chciałam zapytać o tym, czy wy widzieliście tą korelację, że przyjeżdżają puszki, a dzień później nasz prawicowy internet mówi, zobaczcie, jak ich karmią, w ogóle fantastycznie mamy zdjęcie. Bo to było ewidentnie jakby no, skorelowane w czasie.
Czy to, co robimy, jest wystarczająco stresujące i męczące, żeby jeszcze śledzić prawicowy internet? Staramy się tego nie robić. Chociaż i tak natrafiłem na artykuł w Gazecie Polskiej chyba o mnie, więc... Ale to jako ciekawostkę sobie zachowam pewnie. Ale zdjęcia, bo nie kupiłem. <laughs> Natomiast tak poważnie zupełnie, to oczywiście staramy się czerpać informacje ze wszystkich możliwych źródeł, ale no też do białoruskich mediów mamy jednak pewien dystans, tak, ze względu na sytuację na Białorusi, ale nawet jeżeli mamy dystans do jakiegoś źródła informacji, to i tak pewne informacje jesteśmy w stanie z tego wyciągnąć. Natomiast korelacji nie śledziliśmy, nie mieliśmy na to czasu. Generalnie no, ludzie nam podsyłali linki.
Ona była.
Mhm.
No, dzień wcześniej pojawiły się w prawicowym internecie informacje, że mają co jeść, a dzień później informacja o tym, że był komisarz i zobaczył, że oni są w ogóle zaopiekowani i mają.
Szczerze, my widzieliśmy głównie te relacje w rządowych mediach, że się pojawiają te zdjęcia z puszkami i tak dalej, no ale no nie wiem, co powiedzieć, no chleb co drugi dzień, no to nie będę komentował nawet.
Przepraszam, czy w obecnej sytuacji rozważaliście w ogóle taką opcję, żeby pomagać ludziom z Białorusi i Ukrainy?
Różne rzeczy rozważamy, ale nie będę teraz wchodził w szczegóły.
Wy już chyba skończymy.
Jeszcze jest chyba jedno pytanie zgłoszone wcześniej.
Dużo osób pewnie się zastanawia, bo oni dosyć szybko po upadnięciu Kabulu dotarli na tą granicę, dodatkowo jeszcze z kotem. Czy jest wiadomo, jak oni tam dotarli?
Oni dotarli tam, myślę, że szybciej, bo oni już nam mówili, że oni byli w Polsce i ich po prostu wyłapano i odesłano na granicę. Ale tutaj trzeba pamiętać, że ilość prowincji upadło dużo wcześniej, a poza tym to, że talibowie będą przejmować władzę, też ludzie na miejscu wiedzieli wcześniej, więc część po prostu, która miała takie możliwości, nie czekała na to i ja bym zrobił to samo.
Ale za pomocą przemytników.
Znaczy, wiemy, że transportem lądowym dotarli, to nam mówili, w ciężarówkach bez okien, że też byli bici, że zabierano im różne rzeczy, nawet nie wiedzieli, że przejeżdżali przez Białoruś, więc później się dziwili, że polscy żołnierze im każą tam wracać na tą Białoruś, na której nawet nie wiedzieli, że tam byli. Więc tyle wiemy, więc pewnie tak, to pewnie byli jacyś przemytnicy ludzi i każda taka sytuacja, kiedy się ludziom ogranicza też dostęp do szukania ochrony, tak naprawdę nabija biznes przemytników ludzi. Tak samo jak będzie z płotem. Każdy płot da się jakoś obejść, w jakiś sposób dotrzeć do tego kraju, gdzie się chce uciec, tylko to jest bardziej niebezpieczne i kosztuje więcej pieniędzy. No i trzeba też pamiętać, że wśród tych ludzi są też po prostu małe dzieci, więc przeskakiwanie drutu kolczastego może się skończyć dla nich jeszcze tragiczniej niż dla dorosłego.
Ja mam jeszcze pytanie, jeśli można. No, już nie ma mikrofonu, ale to nie szkodzi, będę mówiła głośno. W sumie mam dwa pytania. Po pierwsze, mówiłeś o strażnikach granicznych, których macie nagrane twarze i ponoć maseczki jakby nie są przeszkodą w rozpoznaniu ich. I chciałabym spytać, czy planujecie złożyć, nie wiem, jakiś wniosek do prokuratury, czy planujecie coś z tym dalej zrobić? Pociągnięcie ich jakoś do odpowiedzialności.
Nie tylko my mamy nagrane twarze, ich nagrywało mnóstwo mediów, mnóstwo prywatnych osób. No, nie jestem przekonany, że ja ich bym rozpoznał, tak, po prostu, no bo jeżeli widzi się dzień w dzień jakąś osobę, która nawet ma maseczkę, to można tą osobę rozpoznać. Natomiast my w tym chwili nie koncentrujemy się na tym, my się koncentrujemy na pomocy, bo też na tym jakby się koncentruje nasza organizacja, ale w sprawę jest zaangażowane wiele instytucji, wielu prawników. My na pewno będziemy starali się, żeby wszczęto postępowania wobec tych osób, po prostu za łamanie prawa, ale to nie jest nasz priorytet i to też nie ucieknie. Więc nie wiem, na ile odpowiadam na pytania.
Okej. Mam jeszcze pytanie numer 2. Pomyślałam sobie, że być może mimo tego stanu generalnego Straż Graniczna nie jest nie wiem, gęsto rozstawiona wśród całej granicy. Pomyślałam sobie, że może w jakiś sposób da się, nie wiem, patrolować kogoś na granicę, cokolwiek, żeby po prostu pomagać tym ludziom się przedostać. Taka myśl mi przeszła, czy możesz cokolwiek powiedzieć na ten temat, czy raczej muszę sama się dowiadywać?
Szczerze mówiąc nie wiem, dlatego że jednak no, stan wyjątkowy to jest no, coś bardzo poważnego. Nie było stanu wyjątkowego w Polsce, tak? Więc to jest też nowa jakby sytuacja, powiedzmy, prawna i niestety służby na miejscu decydują, co można, czego nie można. Tam jest też wojsko. Mundurowi, którzy widzieliśmy, byli mocno zestresowani, było tam dużo napięcia, a w momencie, w którym tam nie ma mediów, to ja się obawiam, że mogą stosować przemoc, nawet taką, która jest nieuzasadniona. Też z tego względu, że są po prostu pod wpływem dużego stresu i mają na sobie duże obciążenie. Więc no, ja nie mogę nikogo zachęcać, żeby robił takie rzeczy, tak? W sensie my tam teraz pas przygraniczny naszych pracowników nie wysyłamy. Patrzymy, co będzie możliwe. Myślę, że to jest realnie jakby no niebezpieczny obszar, natomiast to, co było wcześniej mówione, i to niebezpieczne przez polskie służby, żeby była jasność, nie przez uchodźców, nie przez jakieś zewnętrzne zagrożenie. I niebezpieczne dlatego, że tam nie można, media tam nie mają dostępu, tak? A media jednak, i to tutaj naprawdę wielkie dzięki dla mediów, które były tam obecne, bo ta ich dokumentacja, obecność to było bardzo ważne i bardzo pomocne. No są osoby, które tam mieszkają, więc to było wcześniej mówione, może im się coś uda, tak? A my na razie analizujemy sytuację, patrzymy, co jest możliwe, bo nie chcemy też robić działań, które tylko się skończą tym, że nie wiem, cały nasz zespół, który wyślemy, zostanie zatrzymany i nie będzie mógł pomagać, tak? Więc musimy no po prostu rozsądnie działać.
Jeszcze może jedno pytanie. Czy docieracie do uchodźców, w jaki sposób ostatnio udało się dostać do
No tak, docieramy do takich osób, mamy z nimi kontakt, coraz więcej się też zgłasza osób, które zostały tutaj przywiezione z Kabulu. Wiemy, że to była dosyć chaotyczna akcja, że niekoniecznie wszystkie te osoby chciały tutaj dotrzeć, mają rodzinę w innych miejscach. No, spodziewamy się, że nawet jeżeli nie będziemy mogli działać przy samej granicy, no to już widzimy, że będzie po prostu mnóstwo pracy, że musimy znaleźć środki na dotrudnienie dodatkowych osób po prostu, żeby profesjonalnie tym osobom pomagać.
No, to będziemy kończyć <laughs> rozmowę. Dziękuję bardzo, Piotrze. No, myślę, że wielkie brawa i pewnie za rozmowę, ale też za ogrom pracy wcześniej i za chwilę. To jest... No ja nie mam słów, żeby też wyrazić moją wdzięczność tak osobiście, bo no to jest ogromne, co wy robicie i co ty robisz. Więc bardzo dziękuję.